Tak długo, jak mnie to nie dotyczy.
Chcę pracować dla Gomeza.
Czyżby? A czemu myślisz, że Gomez chciałby, żeby ktoś taki jak ty dla niego pracował?
Diego powiedział, że to ty podejmujesz takie decyzje.
A? Jeśli Diego uważa, że jesteś w porządku, to czemu sam się tobą nie zajmie? Słuchaj uważnie. Diego podda cię najpierw testowi. Jeśli on uzna, że się nadajesz, ja wpuszczę cię do zamku na spotkanie z Gomezem. To, co będzie później, zależy już tylko od ciebie, jasne?
Porozmawiam z Diego. Dlaczego sam nie poddasz mnie próbie?
To nie takie proste, chłopcze. Nowy, który chce tu do czegoś dojść, potrzebuje opiekuna. Tym opiekunem musi być jeden z ludzi Gomeza i to właśnie on podda cię próbie. A jeśli narobisz kłopotów, to on poniesie za nie odpowiedzialność. Takie są tutaj zasady.
Na pewno znajdzie się dla mnie jakieś zadanie.
Nie, rzeczy, którymi zajmują się strażnicy, przerastają twoje możliwości, chłopcze. Trzymaj się poleceń swojego opiekuna.
Potrafię sprostać każdemu zadaniu, które mi powierzysz.
O, aż tak ci zależy na wpadce. Hmm, jest jedna rzecz, którą może się zająć wyłącznie człowiek nie będący w służbie Gomeza. Ale uprzedzam cię, jak to schrzanisz, będziesz miał nie lada kłopoty.
Jestem gotów.
To, co ci za chwilę powiem, musi pozostać między nami. Rozumiemy się?
Jasne.
Pewien człowiek z nowego obozu sprawia nam problemy. Nazywa się Mordrag i przywłaszczył sobie kilka rzeczy należących do magnatów. Oczywiście to samo można powiedzieć o wielu szkodnikach z nowego obozu, ale Mordrag ma czelność zjawiać się w naszym obozie i odsprzedawać nasze rzeczy naszym chłopcom. A to już za wiele. Niestety Łajdak wie, że nie mogę z tym nic zrobić.
Dlaczego?
Bo jest pod opieką magów.
Widzę, że masz trochę problemów z magami.
Tak, i to problemów, które niełatwo rozwiązać. Kilka lat temu jeden z cieni próbował zasztyletować we śnie arcymistrza magów ognia. Faceta znaleziono potem w zewnętrznym pierścieniu. Jeśli chodzi o ścisłość, rozsmarowanego po całym zewnętrznym pierścieniu.
Dlaczego magowie bronią Mordraga?
Bo służy im za posłańca. Nasi magowie utrzymują kontakty z czarodziejami z nowego obozu. Często wymieniają informacje za pośrednictwem gońców. Podejrzewam, że nieźle się wkurzą na wieść, że coś przydarzyło się ich kurierowi.
A co ze mną? Co magowie mogą mi zrobić?
Jesteś tu nowy, nic ci nie będzie, ale ja odpowiadam za wszystko, co robią moi ludzie. Dlatego musisz trzymać język za zębami.
Zajmę się tym.
Jeśli myślisz, że...
Rozmawiałem z Torusem.
I co ci powiedział?
Mówi, że będę mógł dołączyć do starego obozu, jeśli ty uznasz, że się nadaje.
Widzę, że czeka mnie dodatkowa robota.
Zaczynamy od razu?
Najpierw powinieneś dowiedzieć się kilku rzeczy.
Co powinienem wiedzieć, zanim zostanę przyjęty do starego obozu?
Jeśli chcesz do nas należeć, musisz najpierw zaplusować u kilku ludzi. W zewnętrznym pierścieniu możesz spotkać paru wpływowych ludzi, głównie cieni. Jeśli uda ci się ich do siebie przekonać, twoje szanse wzrosną. Później czeka cię test zaufania. Oprócz tego musisz się jeszcze wiele nauczyć. Im więcej nowych umiejętności zdobędziesz, tym cenniejszy będziesz dla nas.
Trzymaj się.
Mam już dość tej
Gdzie znajdę te ważne osoby?
Cóż, na jednego z nich właśnie patrzysz. Poza tym jest jeszcze Torus. Jego już znasz. Co do pozostałych, sam musisz ich rozpoznać. Jeśli nie jesteś w stanie tego zrobić, to i tak nie masz tu czego szukać. Najlepiej przejdź się po zewnętrznym pierścieniu i porozmawiaj z ludźmi.
Mam już dość tej paplaniny.
Kto może mnie czegoś nauczyć?
Zacznij od rączki. To najzręczniejszy człowiek w obozie. Miej oczy szeroko otwarte, a na pewno znajdziesz wielu ludzi, którzy zechcą cię czegoś nauczyć.
Gdzie znajdę rączkę?
Jego chata stoi nieco na uboczu, zaraz przy murach zamku. Idąc stąd, udaj się w stronę areny. Przy zamkowej bramie pójdź w lewo. To właśnie droga do areny.
Trzymaj się.
Jak leci?
Nie najgorzej. Człowiek, który umie dobrze gotować, ma tutaj wielu przyjaciół. <laughs> Chcesz może trochę mojej ryżowej zupy?
Dzięki.
Mógłbyś coś dla mnie zrobić.
Co takiego?
Założę się, że lubisz sobie dobrze podjeść. Opracowałem właśnie nowy przepis. Potrawka z chrząszcza a la snaf, z ryżem i grzybami. Dostaniesz ile tylko zechcesz, ale potrzebuję jeszcze trzy chrząszcze i parę piekielników. Pięć powinno wystarczyć.
Brzmi nieźle.
Zatem idź i przynieś mi potrzebne składniki. Poprzedni człowiek, którego wysłałem, nie wrócił. Zapewne uciekł do nowego obozu.
Gdzie mogę znaleźć te chrząszcze?
Wszędzie, gdzie walają się jakieś odpady. Poszukaj w opuszczonych chatach przy zamkowych murach. Tylko niech cię nie odstraszy ich paskudny wygląd. Po ugotowaniu są całkiem smaczne.
Gdzie znajdę te piekielniki?
Wyjdź z obozu przez południową bramę. To ta pod zawaloną wieżą. Znajdziesz się na łące, na której rosną grzyby.
Kim był człowiek, którego wysłałeś na poszukiwania przede mną?
Nazywał się Nek. Chyba nie czuł się tu zbyt dobrze. Podejrzewam, że uciekł do nowego obozu. Wysłałem go po grzyby, ale nigdy nie wrócił.
Czekaj, lepiej się w nic nie pakować.
To nie było zbyt mądre.
W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać.
Nie powinieneś wierzyć we wszystko. To się chyba nigdy nie skończy. To się chyba nigdy nie skończy. Pewnie masz rację.
Ludzie zawsze gadają.
Nie powinieneś.
Hej, nowa twarz! Jestem Mordrag. Zapamiętaj sobie to imię. U mnie kupisz wszystko, czego potrzebujesz za niewielką cenę.
Ludzie zawsze gadają. Nie powinieneś wierzyć we wszystko.
Masz problem.
Czyżby? A jaki?
Są w tym obozie osoby, które mają cię już serdecznie dosyć.
Tak? To powiedz im, żeby przysłały tutaj kogoś, kto spróbuje mnie stąd przepędzić.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Skąd pewność, że nie przysłały właśnie mnie?
Bo myślę, że jesteś na to zbyt mądry. Wkrótce przekonasz się, że są w tej kolonii ciekawsze rzeczy do roboty niż usługiwanie Gomezowi.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Nowy obóz potrzebuje zdolnych ludzi. Tam przynajmniej nikt nam nie mówi, co mamy robić.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
A gdybym chciał dołączyć do nowego obozu, mógłbyś mi pomóc?
Jeśli myślisz o tym poważnie, możemy wyruszyć od razu.
Niektórzy nigdy się nie nauczą.
Zaprowadzę cię do Laresa, to szef naszej bandy. Ale gdybyś chciał wyrzucić mnie z obozu siłą, możesz spróbować.
Tak długo jak mnie to nie dotyczy. Zawsze to samo.
Chodźmy do nowego obozu.
Dobra, chodź za mną!
Dlaczego zawsze tak się dzieje?
To nie mój problem.
Był czas, kiedy takie sprawy załatwiano inaczej.
Wierzyć we wszystko.
Zawsze to samo. W tej historii musi być jednak ziarno prawdy. Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
Jeśli myślisz, że...
Dlaczego zawsze tak się dzieje? W dzisiejszych czasach na nikim nie można polegać. Od co?
No to jesteśmy. Za tą bramą rozciąga się nowy obóz. Porozmawiaj z Laresem, on ci pomoże. Daj mu ten cenny pierścień.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To twoja przepustka do Laresa. Trzeba mieć nie lada powód, żeby się z nim spotkać.
To się już więcej nie powtórzy.
Wiesz co? Po zastanowieniu chyba posiedzę tu parę dni.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Zarobiłem już niezłą sumkę, a w starym obozie zaczyna robić się trochę za gorąco.
Myślałem, że to się skończyło dawno temu.
Jakbyś czegoś potrzebował, znajdziesz mnie w karczmie na środku jeziora.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
Uważaj na siebie.
Do zobaczenia.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To się chyba...
Sam sobie.
Schowaj broń!
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
To się chyba nigdy nie skończy.
W tej historii.
Myślałem, że to się skończyło już dawno temu.
Lepiej się do tego nie mieszać. To się chyba nigdy nie
Tak długo jak mnie to nie dotyczy.
Lepiej się do tego nie mieszać.
Facet już nigdy się tu nie pokaże.
Wolałbym, żebyś go zabił.
To się chyba nigdy nie skończy. Pogadajmy lepiej o czymś innym. Może.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.